Druzbowie, druzbowie,
Siadajcie na konie, pojedziemy prosić po Hanusi stronie. Druzbowie, druzbowie, komu druzbujecie, tej naszej Hanusi łożenić ją chcecie. Jedziemy, jedziemy, druzecki nie wiemy, ni się kogo pytać, ni druzecki szukać. Koniku mój dziady, dodej mi rady, którędy prowadzi ścieżka bez przesady. Jedziemy tu prosić starościeńka swego, a żeby nos przyjął do domu swojego. Prawą nogą naprzód, a lewą do sieni, by się weseliła pani gospodyni. Druzba, jose druzba, pierwszy rozdruzbuje, mą ładną drucheńkę, to ją pocałuję. Druzba, jose druzba, cudzy mi druzbina, w jednej ręce kańcuch, a w drugiej dziewczyna.